Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja dzisiaj wstałam po ósmej i powiem Wam, że strasznie długo zajęło mi zbieranie się i przyszłam na pociąg ten o jedenastej i przyszłam na ostatnią chwilę. Nawet przed chwilką Wam nagrałam klip z ręki, ale okazało się, słuchajcie, że pociąg ma ponad godzinę opóźnienia, więc przyszłam e, się czegoś napić i przy okazji zacząć vloga normalnie na stoliku, żeby tutaj e, był dużo lepszy kadr, bo niestety e, jak nagrywam z ręki, to ten kadr jest taki bardzo bliski, nie wygląda to za dobrze, a skoro i tak muszę godzinę czekać, więc stwierdziłam, że nagram wstęp do vloga jeszcze raz. Więc dzisiaj zaczęłam trochę później film, bo około godziny jedenastej trzydzieści, ale jakoś powiem Wam, że ten poranek i rozruch miałam <laughs> dzisiaj bardzo ciężki, pomimo tego, że się wyspałam. Ale już Wam o wszystkim opowiadam, lecz najpierw czołóweczka.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Jak pewnie pamiętacie z ostatniego vloga, miałam jechać do Gdyni w poniedziałek, ale po pierwsze późno wróciliśmy z miasta, a po drugie, słuchajcie, zaliczyłam bezsenną noc. Z niedzieli na poniedziałek byłam okropnie zmęczona. Chciało mi się spać, a za nic w świecie nie mogłam zasnąć. Ja czasami mam takie bezsenne noce, zazwyczaj jest to rzadko, ale powiem Wam, że ta noc była jedna z gorszych, ponieważ może przespałam godzinę i wczoraj byłam tak wykończona, że naprawdę nie miałam ochoty, wiecie, jechać do Gdyni i mierzyć się z trudnymi sprawami, więc zrobiłam sobie taki dzień off. Wczoraj zmontowałam vloga z niedzieli, potem poszłam sobie na spacer ze słuchawkami w uszach, na obiad właśnie z siostrą i z jej mężem do knajpy, wiecie, taki dzień na spokojnie. I dzisiaj się wyspałam, bo wczoraj, słuchajcie, położyłam się do łóżka około godziny dziewiętnastej trzydzieści, przed dwudziestą pierwszą już spałam, bo obejrzałam sobie trochę Książula, a potem y, czytałam książkę y, i powiem wam, że już o dwudziestej pierwszej zaczęły mi się, y, o, wiecie, literki rozmazywać i, i po prostu poszłam spać, ale dzięki temu jestem wyspana, ale przez to, że spałam długo, to jestem <laughs> dzisiaj lekko nieprzytomna, więc zawsze źle. I widzicie, dawno nie miałam ataku bezsenności, a mimo to jednak mnie dopadło. A z racji tego, że chciało mi się pić, to słuchajcie, przetestujemy coś nowego. To jest granita i wziąłem sobie granitę małą i to jest mieszane. Te niebieskie to są owoce leśne, a tu pod spodem jest truskawka, więc ja spróbujemy, jak to smakuje, bo nigdy nie piłam tej granity. Przepyszne, zimne, fajne, orzeźwiające. I powiem wam, że chyba fajnie, że wzięłam mieszane, bo czuję, że truskawka jest słodka, a te owoce są e, takie fajne, kwaskowate. I muszę przyznać, że Jest to ciekawy napój, bo to jest jakby sok zmieszany z lodem, coś takiego, bo ma taką gęstą konsystencję, czujecie, że jest bardzo zimny, że ma lodową taką strukturę, a do tego czuć owoce i kurczę, nie piłam tego wcześniej i, i zaczęłam się zastanawiać, jak właśnie próbowałam, dlaczego. Jakoś tak nigdy nie natrafiłam i powiem wam, że naprawdę jest smaczne i chyba nagram nawet test na rolkę, ale dzisiaj to na pewno nie zdążę. Ale po moim wyjeździe na urlop na pewno nagram e, właśnie test, bo to jest ciekawe, więc może nawet sobie zamówię dwie na spróbowanie. E, na przykład pójdę z siostrą i wiecie, e, popróbujemy dwie smaki, bo e, do tej pory nie piłam i kurczę, sama siebie zaskoczyłam. Fajnie było jednak zejść, bo jestem dosłownie, nie wiem, sto metrów od peronu e, i tutaj właśnie jest taka mała budka z lodami, właśnie z napojami. Cieszę się, że przyszłam tutaj się nagrać i troszeczkę odpocząć i się czegoś napić, czekając na pociąg, bo to jest masakra. I powiem wam, że dawno już nie było aż takiego opóźnienia. Chyba ostatnio w czerwcu czekałam godzinę na pociąg, więc nie wiem, co się dzisiaj wydarzyło i zaczęłam się zastanawiać, czy uda mi się tą sprawę załatwić, czy się wyrobię czasowo i o której wrócę, bo jak będzie opóźnienie w drugą stronę, to też nie będzie fajnie. Dojechałam już do Gdyni Głównej, jest około trzynastej trzydzieści i z jednej strony jest późno, ale z drugiej strony na szczęście mam dużo czasu, bo chyba do szesnastej bądź też do siedemnastej mogę załatwić sprawę, którą mam do załatwienia, więc tutaj nie obawiam się, że po prostu nie zdążę. Ale już wiem, że odpadło mi spotkanie z Oskarem. Niestety nie udało się zgrać, wiecie, grafików. Oni też mają swoje plany i mogliby się zobaczyć dopiero później, a ja później nie mogę, wiecie, complicated, ale nie będę ukrywać, że jest mi to dzisiaj po prostu na rękę. I nie zrozumcie mnie źle, ja uwielbiam spotkanie z Oskarem i z Izą i bardzo chciałabym się z nimi zobaczyć, ale z drugiej strony wiem, jak dzisiaj będzie ciężko czasowo, bo jestem dużo później, wiecie, tutaj na dworcu i w efekcie y, mam mało czasu na załatwienie tej sprawy, a tak jak wam wspomniałam, nie wiem, ile mi zejdzie z załatwieniem, więc później będę na szybko szukała miejsca, żeby nagrać Q and A i trochę narzekaliście, że Q and A w McDonald's było za głośne, ale słuchajcie, ten aparat jest genialny, jeżeli chodzi o nagrywanie vlogów, ma świetną baterię, super jakość i ten naprawdę mikrofon daje radę, ale jego jedynym minusem jest to, że jest czuły na wiatr, pomimo tego, że ma założonego kota. I jak w Rodzie nie jest to dużym problemem, bo w Rodzie aż tak nie wieje, tak we Władysławowie praktycznie codziennie jest wichura. I ja myślałam, że jak będę znowu siostry, to będę mogła dla was nagrywać, wiecie, na zewnątrz, z pięknymi kadrami, a to się okazała jedna wielka lipa. Dlatego postaram się dzisiaj gdzieś w Gdyni znaleźć jakieś cichsze miejsce na nagranie drugiego Q and A, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo w sumie najprościej jest nagrać w Rivierze. To jest dla mnie najwygodniejsze. Ale czy mi się to dzisiaj uda i gdzie się wybiorę i gdzie pójdę, to jest ciężko przewidzieć, bo to będzie zależało po prostu od czasu. Tak samo siostra prosiła mnie, żebym powiedziała, którym pociągiem będę wracać, a mi jest ciężko przewidzieć, bo będę wracać albo tym siedemnasta dwadzieścia albo tym dziewiętnasta chyba piętnaście, bo nie wiem, o której się wyrobię, bo chciałabym wracać tym wcześniej, ale wiecie, nie wiem, jak to się ułoży czasowo i może być naprawdę ciężko, bo, bo po prostu może być sytuacja taka, że będę załatwiać sprawę do siedemnastej i dopiero siedemnastej pójdę nagrywać, no to wiadomo, że na siedemnastą dwadzieścia nie zdążę. I powiem wam, że dzisiaj jest ostatni taki szalony dzień, bo jutro ewentualnie się tylko ogarnę i może nagram kilka testów, bo dzisiaj właśnie tak gadałam z siostrą, że są fajne rzeczy w tych punktach gastronomicznych we Władysławowie i chciałabym wrzucić testy na TikToka, a w czwartek już wyjeżdżamy. Oni wyjeżdżają na swój wyjazd, ja z mamą wyjeżdżam na swój wyjazd, więc w efekcie jeszcze jutro musimy się spakować, wiecie, ogarnąć, wyspać, żeby na piętnastego być gotowym. Ja jutro jeszcze będę musiała zmontować i tego vloga, i Q and A, bo niestety urodziny będę miała internet tylko z telefonu, ale z telefonu nie będę w stanie przesłać żadnego filmu. Jak TikToki będę mogła sobie montować, wiecie, i wrzucać na bieżąco, tak filmów długich nie będę musiała, więc musiałam zaplanować, e, wiecie, filmy do przodu, a jeszcze dodatkowo e, zaraz po powrocie czeka mnie dentysta, więc też nie wiem, e, jak będę w stanie mówić e, przez pierwsze dwa trzy dni, e, więc e, nagrała, chcę nagrać właśnie filmy do przodu, żebyście mieli co oglądać. I powiem wam, że trochę mnie ten dzisiejszy dzień przeraża, czuję, że wiecie, działam trochę chaotycznie, jeszcze to godzinne spóźnienie pociągu. Teraz się przeraziłam, mam nadzieję, że o siódmej pięćdziesiąt, jak będę jechać do Warszawy, nie będzie opóźnienia, bo kurka, mam ustalone, wiecie, pociąg do Warszawy, ale oczywiście zgłoszę przejazd. Widzicie, przez to, że ja już dzisiaj myślę o tym, że mam dużo rzeczy do zrobienia, jeszcze wyszło to opóźnienie, przez to, że jutro będzie też taki szalony, nieogarnięty dzień przed wyjazdem, to już mi się właśnie włącza ten tryb trochę chaosu i mam wrażenie, że skaczę po tematach. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe i że dzisiaj będzie trochę taki chaotyczny vlog, ale czasami tak bywa. Dobra, uciekam załatwić tą sprawę, bo w końcu zejdzie mi się naprawdę, wiecie, tutaj siedzenie na dworcu niepotrzebnie, a, a sprawa będzie niezałatwiona. I wybaczcie, że wam na razie nie mogę powiedzieć, o co chodzi, ale jak tylko będę mogła, będę was na bieżąco informować. Słuchajcie, udało się. Jest co prawda piętnasta trzydzieści, jest późno, ale naprawdę jestem zadowolona. Udało mi się załatwić niemożliwą do załatwienia sprawę. Najlepsze było to, że byłam odsyłana, wiecie, od okienka do okienka, że to się nie da, że to trzeba dzwonić. Ja mówię, że czekałam na telefon, ale wiecie, nikt do mnie nie odzwonił i tak dalej, i tak dalej. Byłam spławiana, aż w końcu się wkurzyłam i wiecie, chodziłam od pokoju do pokoju, dotarłam do pokoju, w którym miałam być i spotkałam z osobą odpowiedzialną za brak kontaktu w pewnej sprawie i słuchajcie, udało mi się zdobyć pewien termin, co było prawie <laughs> graniczące z cudem, więc ja się śmieję, że jestem od spraw niemożliwych i nie będę ukrywać, że jest to duży, duży, Duży plus, e, więc e, jestem zadowolona. I teraz zastanawiam się, co zrobić, bo mój pierwszy plan był taki, e, że idę już na, wiecie, do y, Riviery i tam będę nagrywać Q and A. Ale pomyślałam sobie, że e, z-, jak po drodze znalazłam taką fajne bistro, taką fajną restaurację, że wezmę sobie herbatkę i tutaj nagram Q and A, bo tutaj jest dużo ciszej niż w centrum handlowym. Dlatego najpierw nagrywam klipa, widzicie, do vloga, by zobaczyć, jak to będzie dźwiękowo, e, i czy będzie ok, e, do nagrywania Q and A. I potem nie wiem, czy nie wsiądę po prostu w S K M-kę, bo jestem właśnie niedaleko Orłowa, e, i zobaczymy, czy po prostu nie wsiądę w S K M, e, i nie podjadę sobie na dworzec, bo nie będę ukrywać, że jestem głodna i teraz nie wiem, co zjeść. Czy pójść na dworcu do Maka, e, czy iść do Riviery. Powiem wam, że naprawdę się waham, ale trochę nie bardzo mam czas dzisiaj na Rivierę, więc, e, zastanawiam się nad tym naprawdę intensywnie. E, tym bardziej, że może wieczorem będziemy gdzieś wychodzić, więc no nie wiem, nie wiem, muszę ogarnąć, ale na pewno chcę tutaj nagrać, e, Q and A, chcę tutaj nagrać outfit, e, chcę nagrać, wiecie, e, no, co chciałam nagrać? Outfit oraz chciałam nagrać, e, rankingi, e, więc, e, na pewno to chcę zrobić, a co będzie dalej, to się zobaczy, e, dlatego, e, no, zobaczymy po prostu, jak to się poukłada, ale jestem zadowolona, bo okej, jest późno, jest piętnasta trzydzieści, ale załatwiłam coś, <laughs> czego nie dało się załatwić, więc ja naprawdę jestem od załatwiania spraw niemożliwych, a najlepsze jest to, że wszyscy nie, bo pani za późno przyjechała, nie, bo to już o tej godzinie nic nie załatwiam. Ja mówię, okej, ja rozumiem, tylko że ja jechałam z Władysławowa, pociąg był opóźniony godzinę, ja nic na to nie poradzę, nie mam innej możliwości, żeby przyjechać z Władysławowa. I ja rozumiem wiele rzeczy, ale skoro ludzie pracują w okienkach, wiecie, jeszcze są w pracy, e, to takie teksty, że już o tej godzinie się nic nie da załatwić, e, są, wiecie, no średnie, tym bardziej, że to chodziło tylko o jedno zapytanie. Ja wiem, że każdy ma swój plan pracy i każdy ma swoje obowiązki i godziny przyjmowania są dla wszystkich, ja to jak najbardziej rozumiem, ale też jakby bądźmy ludźmi i bądźmy wyrozumiali. E, ja nie kazałam tutaj wykonywać jakiejś ciężkiej pracy, tylko po prostu dostać termin, spojrzeć w kalendarz, czy dostać termin i tyle. E, więc się udało, ale powiem wam, że ach, mam dzisiaj taki nastrój, że najchętniej to bym cały dzień chodziła ze słuchawkami w uszach. E, bardzo mi dzisiaj siada muzyka, więc, e, z drugiej strony kusi mnie, żeby sobie podjechać wózkiem do Górnej Gdyni, ale zobaczę, jak się to robi czasowo. No bo mam cały naładowany akumulator i nieraz z Orłowa szłam pieszo i nie było to jakoś bardzo długo, ale z drugiej strony, no nie wiem, bo jak będę jechać, wiecie, z kemką, tak średnio się słucha muzyki, a jadąc tutaj sobie chodniczkami, są bardzo ładne, wiecie, e, to się fajnie słucha tej muzyki. Pomyślę nad tym wszystkim, ale jestem zadowolona i teraz zabieram się za, e, właśnie Q and A. Słuchajcie, byłam naprawdę zadowolona, ponieważ w tamtym miejscu udało mi się nagrać Q and A i potem włożyłam sobie słuchawki na uszy. Jak widzicie, nadal mam je na szyi i przyszłam do Riviery Poszłam na krótkie zakupy i słuchajcie, e, tym razem udało mi się coś kupić. E, mam tutaj torbę z zakupami. O, zobaczcie, e, taką malutką. W Reserved kupiłam sukienkę, e, natomiast w Zarze kupiłam e, bardzo fajną piżamę. E, tylko jedyny jej minus jest taki, że ona ma e, tutaj taką aplikację, która no pewnie będzie trochę e, się spierała, ale bardzo mi się spodobała, była na metr czterdzieści. Dajcie znać, czy wy też tak macie, że e, piżamę wolicie mieć w rozmiarze większym. Ja uwielbiam luźne piżamy, e, tak żeby mnie, wiecie, nic nie uciskało, żeby było mi łatwo założyć, a nie takie, wiecie, dopasowane. Dodatkowo przyszłam tutaj do food corneru, żeby coś zjeść, bo od śniadania nie miałam nic w ustach. E, czekając na pociąg piłam tylko tą granitę, e, więc powiem wam, że już byłam głodna, ale musiałam skorzystać z dwóch lokali, ponieważ najpierw poszłam do Berlin Kebab i tam wzięłam sobie takiego fryta box, czyli to był box z frytkami i z mięsem, e, z kebaba. Wzięłam sobie mięso mieszane, było z kurczakiem, do tego sos tzatziki, ale nie mieli tam gorących herbat. A ja niestety ciężkie jedzenie muszę popijać, e, więc weszłam do Burger Kingu i tutaj mam czarną herbatkę, którą połowę już wypiłam, a teraz czekam, żeby druga połowa mi wystygła. E, I słuchajcie, e, przy okazji zahaczyłam o Thai Woka. E, w ogóle Thai Wok to jest śmieszna historia, bo e, Thai Wok poleciła mi Ania, moja koleżanka, którą znacie e, z vloga z moich trzydziestych urodzin. E, I zawsze jest to taki lokal, który odwiedzamy e, właśnie z siostrą czy ze znajomymi, jak jesteśmy w Warszawie, bo w Złotych Tarasach jest Thai Wok i według mnie tam jest najlepszy Thai Wok. Więc może nawet jak teraz będę w Warszawie, to się skuszę na Thai Woka, zobaczę. E, ale powiem wam, że dla mnie jednej osoby jest ciężko coś jeść w Thai Woku, bo porcje są naprawdę duże. Ale podeszłam tam i zapytałam, czy mają jakiś e, talerzyk bądź miseczkę taką, wiecie, niższą. E, I dostałam właśnie taką małą miskę. E, I zapytałam, za ile, ile będę za tą miskę płacić. Dostałam ją tutaj od e, Państwa za darmo, e, za co bardzo dziękuję. Ponieważ słuchajcie, e, ten fryta box był w takim, wiecie, jak to są boksy kebaby, nie? Takim wysokim, a tutaj te stoły są trochę wysokie w food cornerze i powiem wam, że jadłam tak, że nie wiedziałam, co jem, nie wiedziałam, co wbijam i po prostu skorzystałam ze złotej myśli mojego dziadka, którą mi zawsze powtarza, masz mózg, żeby myśleć. Dlatego właśnie poszłam po tą miseczkę, przesypałam sobie to jedzenie, widziałam wtedy swoją porcję, mogłam sobie spokojnie jeść i było mi dużo wygodniej. Widzicie, tak to jest, kiedy jest się osobą z niepełnosprawnością. Wszystko się da, tylko czasami trzeba wymyśleć na to jakiś patent. Początkowo próbowałam podnosić wózek do góry, ale powiem wam, że musiałabym się podnieść naprawdę wysoko, a że ja mam tą funkcję kołyski, to nie jestem w stanie podnieść wózka, wiecie, tak na płasko do góry, Tylko po prostu podnoszę go w formie takiej półleżącej i wtedy niewygodnie mi się siedzi i niewygodnie mi się je, dlatego ten pomysł z tą miską był naprawdę fajny. Dojechałam już do Gdyni Głównej, skorzystałam z S K M-ki, podjechałam jedną stację i tak jak wam mówiłam, nie przypadam za rozkładaniem ramp na jedną stację, ale wiecie co, nie miałam innej opcji, bo zanim zjadłam, to było chyba za piętnaście siódma, kiedy wyszłam z Riviery, a wiecie, miałam pociąg dziewiętnasta dwadzieścia osiem, więc musiałam szybko iść na S K M-kę. Na szczęście S K M-ki do Gdyni jeżdżą co pięć siedem minut, więc czekałam trzy minutki, podjechała S K M-ka. Na szczęście pan miał taką lekką rozkładaną rampę, więc nie było żadnym problemem, żeby po prostu ją rozłożyć. Od razu schodząc z peronu S K M-kowego sprawdziłam, że mam pociąg, wiecie, nieopóźniony, bo dzisiaj są straszne opóźnienia i poprzedni, który jest Intercity, ma trzydzieści trzy minuty opóźnienia. Jak na razie mój pociąg takiego opóźnienia nie ma zakomunikowane. Dodatkowo sprawdziłam, że winda działa, więc przyszłam się tutaj w takie znane wam z nocnych filmów właśnie miejsce nagrać, bo stwierdziłam, że mam jeszcze chwilkę, to sobie do was porozmawiam. Przyznam wam, że jechałam teraz znowuż tą najbardziej nowoczesną S K M-ką, taką białą, z napisem Zarząd chyba Województwa Pomorskiego i powiem wam, że z tymi pociągami naprawdę jest problem, bo nie dość, że one czasami są postawione jako szynobusy i wtedy te pociągi są za wysokie, natomiast do S K M-ek one są za niskie. I tutaj w Gdyni nie było większego problemu, ale jak wsiadałam na wzgórzu, to może nie był ten pociąg aż tak, wiecie, tylko właśnie to było, tak, to było, teraz nie pamiętam, czy to było, to było w dół, tak, jak wsiadałam w wzgórzu i ona była niska, wiecie, że dość mocno pikowałam w dół. Jak wjeżdżałam do pociągu, musiałam się zastanowić, bo wjeżdżałam, wiecie, szybko i wyjeżdżałam szybko, w końcu mi się pogubiło. I kurczę, z jednej strony na taki peron jak w Redzie może być ok, a z drugiej strony na takie te nowocześniejsze, odnowione pociągi, perony, to może być, wiecie, problem, bo ten pociąg może być za niski, a ta rampa też za długa nie była. Wiecie, ja nie mam problemu zjechać po dość dużym nachyleniu, a to nachylenie nie było aż tak wielkie, ale mimo wszystko, kurczę, zakupiono nowe pociągi, które są mega luksusowe, mega wypasione, ale z tym dostosowaniem jest naprawdę średnio. Dodatkowo napisałam do siostry, czy my dzisiaj wychodzimy, bo też właśnie mamy gości, dlatego tylko ostatnio często wychodzimy wieczorami. Ja wczoraj na przykład już nie wyszłam z nimi, bo po prostu nie miałam sił, musiałam się wyspać, odespać, wiecie, po tej bezsennej nocy. A dzisiaj właśnie siostra mówi, że wyszli i jeszcze nie wiedziała, czy do mojego powrotu oni wrócą do domu, czy, czy będą właśnie chodzić z naszymi gośćmi. I teraz właśnie napisałam do siostry, że zaraz wsiadam do pociągu, żeby mi dała znać po prostu, gdzie ja mam wysiąść, bo nie wiem, jaki będzie plan i nie wiem, co będziemy robić.
Szczerze, najchętniej bym wróciła do domu szybko, bo będę, no zanim się ogarnę, to będzie dwudziesta pierwsza. Wiecie, wypiła herbatę, wypiła tabletki, zmyła się i położyła z książką do łóżka. Jeszcze jutro muszę się spakować, bo pewnie piętnastego będziemy najechać już w swoich kierunkach, bo najpierw siostra, wiecie, najpierw nas podrzucają autem, a potem jadą dalej, więc e, trochę się obawiam, jak jutrzejszy dzień może wyglądać. Dajcie znać, czy wy też nie lubicie tego ostatniego dnia przed jakimś wyjazdem, bo zawsze trzeba się spakować, wiecie, trzeba ogarnąć milion rzeczy i jest chaos. Ja naprawdę nie lubię, chociaż e, też nie lubię sobie na ostatni dzień zostawiać montażu, chociaż wiecie, jakbym miała zmontować siedem filmów, to by nie da rady, ale cieszę się, że zostały mi tylko dwa. Dobra, uciekam powolutku na peron, żeby się nie spóźnić, bo potem by było nie, nie za fajnie. Dojechałam do portu i jak widzicie, jestem w McDonald's. Muszę przyznać, że ta podróż była bardzo przyjemna. O dziwo pociąg nie miał już wieczorem opóźnienia i też był praktycznie pusty. Dlatego miałam ciekawą sytuację, ponieważ spotkałam w pociągu taką dziewczynę z dzieckiem i chyba z bratem, tak podejrzewam, albo z jakimś kolegą. I spotkaliśmy się w pociągu z Władysławowa do Gdyni i teraz z powrotem wracaliśmy tym samym pociągiem i fajnie, bo można było chwilę pogadać. Ja mimo wszystko słuchałam dużo muzyki i powiem wam, że zaczyna się robić ciemno. Chciałam się nagrywać na zewnątrz, ale wszystkie te stoliki, które są, wiecie, dostosowane, niestety były zajęte, więc powiedziałam, że wejdę tutaj do McDonald's. Jestem bardzo zadowolona z tego, ile udało mi się dzisiaj zrobić i że osiągnęłam niemożliwe. Mimo wszystko czuję się jakaś taka wyprana, chyba przez to, że się nakręcam emocjonalnie, że mam jutro tyle do zrobienia, wiecie, czuję się jakaś taka, no, bleh, ale wiecie, będzie dobrze, na pewno będzie dobrze. Dodatkowo wczoraj skończyłam czytać tą książkę Każde kolejne lato i powiem wam tak, autorka fajnie pisze, fajnie buduje narrację, postaci, yy, fajna fabuła, tylko jedyne, co mnie wkurzyło, yy, to to, że była szykowana wielka drama, wiecie, na koniec, yy, że tam się wydarzyła jakaś niesamowita krzywda, a tak naprawdę potem okazało się, że to wcale nie było tak złe, jak mogłoby się wydawać. Mimo wszystko książka była naprawdę fajna. Teraz zaczęłam tej samej autorki e, książkę Spotkasz mnie nad jeziorem e, i przeczytałam dopiero jakieś, nie wiem, dziesięć procent i powiem wam, że jest podobny styl pisania, bardzo dobrze się czyta. Mam nadzieję, że ta historia będzie dużo ciekawsza, bo tutaj też od samego początku jest zbudowana tajemnica o jakimś tajemniczym e, mężczyźnie i bliźnie, e, więc jestem ciekawa, jak to się rozwinie. E, I teraz właśnie skupiam się na czytaniu e, tych letnich książek, bo potem chciałabym przejść na jesienne, wiecie, i na fantastykę, a Potem już nie będzie klimatu na te letnie, chociaż i tak wiem, że nie przeczytam tych wszystkich, które bym chciała, ale wiesz, sobie zachowam na kolejne lato albo na jesień będę sobie poprawiać humor letnimi książkami. I tak sobie w ogóle pomyślałam, że chyba to będzie ostatni klip, bo jest już przed dwudziestą pierwszą, a ja tylko przyjdę, wiecie, wypiję herbatę, tabletki, zmyję makijaż i kładę się czytać książkę i kładę się spać, bo nie chcę tutaj rozwalać swojego systemu snu, bo to, że tej nocy się wyspałam, to naprawdę nie chcę zaliczyć kolejnej bezsennej nocy. I powiem wam, że jak zawsze wracałam tym pociągiem, to było jasno, a teraz już widzę, że się robi coraz ciemniej, bo jest dwudziestą pierwszą i będę musiała normalnie włączyć światła, bo z McDonald's mam taki dwudziestominutowy spacerek do siostry albo nawet dłuższy, więc będę musiała włączyć światła, a wiecie, na dworze jest przyjemniej, ciepło, nie, w ogóle nie jest mi chłodno bez żadnego nakrycia. Dodatkowo też jeszcze właśnie zapomniałam wam powiedzieć, że w Smyku byłam, widziałam taki fajny sweter, ale przymierzyłam metr dwadzieścia dwa i był trochę za mały w biuście. I teraz nie wiem, czy brać większy, w sklepie nie było większego, więc musiałabym zamawiać przez stronę, bo powiem wam, że brakuje mi takich neutralnych albo właśnie multikolorowych swetrów, żeby pasowało do wszystkiego, albo właśnie jakichś neutralnych typu kremowy, czarny, szary, biały, żeby mogła po prostu używać do większej ilości ubrań. A ciężko coś znaleźć, więc dlatego właśnie wszędzie biorę albo ramoneskę, albo bomberkę, bo to są takie najbardziej moje, wiecie, neutralne rzeczy. Ale nie ma co przedłużać. Dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Ja teraz będę miała długą przerwę w nagrywaniu vlogów co najmniej tydzień, więc odpocznę sobie, pozbieram tematy do kolejnych vlogów. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!